Hmm?
Kanał Do Diabła z Grami wspierany jest przez sklep Perfect Blue w w w kropka perfect blue kropka p l. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam wszystkich mega serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a my lecimy z najlepszymi grami na Nintendo e shop za mniej niż pięćdziesiąt złotych. Oczywiście, moi drodzy, no tutaj nie wymieniłem wszystkich najlepszych gier, tak, no ale postarałem się dla was znaleźć kilka w miarę interesujących. Sprawdźcie także poprzedni materiał o promocjach na Nintendo Switch, ponieważ również tam znajdziecie jakieś ciekawe tytuły. Moi drodzy, za cztery złote mamy tytuł po, mamy grę pod tytułem, o nazwie w sensie Limbo, tak, jest to gra od dewelopera Playdead, która zabiera nas do bardzo mrocznego, takiego na maksa porun-, ponurego, czarno-białego świata, w którym będziemy chodzili małym chłopcem, będziemy musieli przeciwstawić się przeróżnym zarówno takim zagadkom, e, środowiskowym, jak i przerażającym stworzeniom, które niczym w koszmarach dziecięcych będą nas nawiedzać. Limbo to jeden, szczerze mówiąc, z moich ulubionych indyków i taki chyba pierwszy naprawdę bardzo głośny indyk, o którym ja słyszałem. Teraz macie go za dosłownie, no, za grosze, tak? cztery złote, moi drodzy, no to nic tylko brać. Lego Worlds za szesnaście dwanaście, słuchajcie, to gra z serii Lego, która zdobyła mega wysokie oceny i tam, kurczę, kiedyś widziałem, jak dzieciaki kumpla w to grały i mówiły, że świetne, więc polecam waszym, tak? Pewnie też im się, też im się pewnie spodoba. Cat Quest dwa to, e, koopowy, e, R P G akcji, w którym będziemy tutaj latali słodkimi kotkami, cieli innych, inne kotki, takie mniej słodkie, za pomocą naszych mieczy. Bardzo fajny tytuł, mega, że tak powiem, e, tani, tak? Do tego jeszcze mamy, słuchajcie, Quake'a w tej, e, zremasterowanej wersji za trzydzieści dziewięć złotych. To nie jest promocja akurat, to jest, e, stała cena, tak, ale jest poniżej pięćdziesięciu złotych, więc moi drodzy, e, generalnie rzecz biorąc, ja muszę wam powiedzieć, że ja tym Quake'iem jestem totalnie zachwycony. Na kanale macie jego recenzję, cała masa kontentu, ogrom map, dodatkowo jeszcze mamy D-, D L C-ki, tak, z nowymi kampaniami, grafika, którą uważam do dzisiaj za bardzo dobrą, w sensie ma taki swój cholera jasna klimat mroczno-okultystyczno, trochę Lovecraftowski klimat, no ja tam się jaram, nie? Pamiętam, jak grałem w pierwszego Quake'a na, e, lekcjach, słuchajcie, informatyki w szkole, na Macintoshu jeszcze. Ach, to była technologia. Paratopic to tytuł, w którym, mm, który ja bym określił jako taką surrealistyczną podróż, która może nam się kojarzyć z, e, oczywiście pod kątem graficznym, z grami z PlayStation jeden, jednak słuchajcie, gra, mm, to właściwie to nawet nie jest gra, to jest bardziej takie doświadczenie, ponieważ będziemy tutaj poruszali się postacią po dość takiej jasno ustalonej ścieżce, no i odkrywali kolejne, że tak powiem, sekrety bardzo dziwnych wydarzeń. Ja bardzo, bardzo mocno wam polecam, tak? Tutaj Paratopic macie za cztery złote, ale jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy i w to grać, no to na moim kanale macie całe przejście tego tytułu, jak i również recenzję. Turnip Boy Commit, Commits Tax Evasion, moi drodzy, to pierwsza część Turnip Boya.
Ja niestety w nią nie grałem, grałem tylko w Turnip Boy Robs a Bank i mi się bardzo mocno podobało, ale z tego co słyszałem, no to ten pierwszy Turnip Boy jest jeszcze lepszy. No generalnie rzecz biorąc, słuchajcie, teraz mam mega zalew jakichś, wiecie, bardzo dobrych tytułów, tak? I raczej go odpuszczę, a może nie? A zaraz sprawdzę, a może sobie jednak kupię, słuchajcie, za piętnaście taka. Blue Fire to taka gra zręcznościowa, gra akcji, która mi się troszeczkę kojarzy z stylistyką, oczywiście z takim, powiedzmy, trochę Hollow Knightem, coś w tym stylu. Generalnie rzecz biorąc nie grałem w to nigdy, tak, ale no naprawdę zyskała całkiem niezłe oceny, rzędu tam siedem i pół, osiem z minusem na dziesięć. No i generalnie rzecz biorąc jej stylistyka i taka dynamika akcji sprawia, że mam ochotę to ograć za dwie dyszki, słuchajcie, na Nintendo eShop. Darkest Dungeon za trzydzieści jeden złotych i dwadzieścia osiem groszy w tej swojej wersji podstawowej oraz w wersji mega turbo dopakowanej za czterdzieści siedem i sześćdziesiąt groszy. To bodajże, no to jest absolutnie, to nie ma, nie ma tutaj żadnej, żadnych wątpliwości, jest to moja ulubiona gra z gatunku roguelike. Wcielamy się w niej w takiego władcę, powiedzmy, ziemskiego, pod którego posiadłością odkryto tunele prowadzące do, no, najgorszych i najbardziej mrocznych kazamatów piekieł, moi drodzy. Będziecie dobierali swoją drużynę, dbali o ich zdrowie psychiczne, wpuszczali ich do dungeonów, ścierali ich z świetnie zaprojektowanymi bossami oraz przeciwnikami. Gra jest mega hardkorowa, posiada świetną stylistykę, no i ja ją absolutnie kocham oraz ma turowy system walki, więc to jest tym bardziej wielki plus. Moi drodzy, dawno, dawno temu na P S X wychodziły takie gry z serii Harvest Moon i były to fantastyczne farming simy. Później niestety e, kolejne Harvest Moony stały się totalnymi badziewiami, a większość osób, które były, była odpowiedzialna za te e, pierwsze Harvest Moony, tak, to z P S X-a, zaczęła robić gry z serii Story of Seasons, czyli no poza Stardew Valley tak naprawdę są to najlepsze farming simy, w które możecie zagrać na Nintendo Switch. Gry, e, w sensie gra, bo też za chwilkę będę mówił o kolejnej części, nie jest tak zaawansowana oczywiście jak Stardew, ale ma bardzo przyjemną grafikę, całą masę kontentu i naprawdę możecie tutaj przy niej spędzić dobre sześćdziesiąt godzin, myślę, że spokojnie. A kolejna jej część, czyli Pioneers of Olive Town, daje nam troszeczkę większe pole do manewru, trochę, że tak powiem, większe, mm, większy obszar działań, ale nigdy jej nie skończyłem, więc tutaj z tych dwóch bardziej mógłbym wam polecić Friends of the Mineral Town. Sinking City za dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt pięć to detektywistyczny survival horror w klimatach Lovecrafta, bardzo mocno wam polecam, jest na kanale. Children of Morta to, słuchajcie, gra, która jest chyba slasherem, wiecie, że nigdy w to nie grałem do dzisiaj, który zebrał ogrom dosłownie nagród. W grze wcielamy się w rodzinę, która od pokoleń walczy ze złem. Podobno świetna fabuła, bardzo ładna grafika, poruszająca muzyka oraz e, bohaterowie, których da się podobno polubić. Ja muszę w końcu, słuchajcie, sobie to kupić, ale Jeszcze się wstrzymam. My Time at Portia to moim zdaniem jeden z najbardziej niedocenionych farming simulatorów, jaki mamy do czynienia, z jakimi mamy do czynienia na Nintendo Switch. Bardzo duży świat, w sensie podług farmo-simowej, że tak powiem, farmo-simowych, moi drodzy, standardów. E, cała masa przeróżnych zwierzątek, maszyn, które będziemy mogli budować. E, dodatkowo jeszcze gra posiada system walki, tak, jest mega rozbudowana, ma bardzo przyjemną grafikę, no i przyznam, że wciąga jak jasna cholera. Panzer Dragoon Remake zrobiony przez polski Forever Entertainment to rail shooter, czyli taka strzelanka na szynach, w której będziemy za pomocą celowniczka rąbać do przeróżnych straszydeł, które będą chciały, z, tak, że tak powiem, strącić naszego smoka z niebios. Bardzo ładna grafika, gra, która ma bardzo dużo takie replayability, ale też nie ma co się dziwić, no bo sam tytuł jest, no, starcza na, nie wiem, godzinę, tak, i możecie go skończyć. Też bym tak to traktował, wiecie, bardziej jako doświadczenie, no bo gra jest bardzo ładna, ma mega, że tak powiem, epickie widoczki, się bardzo gra w to przyjemnie, no ale wiecie, no godzinka gameplayu, nie? Yuppie Psycho to pixelartowy horror, który, który opowiada o młodym chłopaku, który poszedł do swojej pierwszej roboty i w tej robocie się okazało, że biurowiec, z którym pracuje, jest dość nieźle popieprzony i musi zacząć polować na czarownicę, a jeżeli jej nie upoluje, no to sam zginie. No i powiem wam, że ja mam ten tytuł w wersji pudełkowej już od bardzo dawna na półce, ale do dzisiaj go nie skończyłem i mam zamiar w najbliższym czasie to w końcu zrobić, bo kurczę, ile można, nie? Ale polecam wam, bo ma mega fajny klimat. Green Hell to taki <clears throat> survival pierwszoosobowy z naprawdę cholernie wysokim poziomem trudności. Moi drodzy, w tej grze możemy zginąć nawet od łyka wody, tak? Znajdujemy się w niej jako taki rozbitek w dżungli, możemy umrzeć od ukąszenia przez jakieś komary, od ugryzienia przez węże, z głodu, z zatrucia pokarmowego i oraz możemy zginąć na kolejne pewnie jeszcze tysiąc sposobów. Gra chodzi dobrze, wygląda dobrze na Nintendo Switch. Nie dla mnie, chociaż ją posiadam w pudełku, ale bardzo szanuję tutaj za, że tak powiem, cały ten, mm, cały ten trud, który twórcy musieli włożyć w tę grę. Dla fanów survival, gier survivalowych, no to coś absolutnie rewelacyjnego. Figment dwa Creed Valley to bardzo dobrze oceniona gra indie z takimi, która podobno jest bardzo mocno muzyczna. Nigdy nie grałem, ale cholernie mi wszyscy to polecają, więc ja wam również tutaj mogę powiedzieć, że polecam, za to grałem i bardzo mocno polecam, szczególnie w cenie dwanaście złotych. Tytuł pod tytułem, <laughs> tytuł pod tytułem, no cóż, moi drodzy, White Knight. Jest to gra, która jest stylizowana graficznie na czarno-biały komiks, w której będziemy za pomocą, w sensie, w sensie w ciele takiego detektywa musieli rozwiązać zagadkę trawiącą pewne domostwo. No powiem wam, że naprawdę dobry klimat, e, bardzo ciekawy styl graficzny i uważam, że jest to jedna z ciekawszych promocji tutaj na, e, w tym odcinku. Sherlock Holmes and the Devil's Daughter za dwadzieścia cztery osiemdziesiąt, moi drodzy, no to kolejna część przygód Sherlocka Holmesa. E, co prawda może gra nie wygląda na, na, na Nintendo Switch najlepiej, ale no macie tam ponad dziesięć godzin rozgrywki, fajną fabułę, no i generalnie rzecz biorąc ja lubię ogólnie te, wiecie, tytuły z Sherlocka Holmesa, tak? No a Devil's Daughter jest dobry, tak samo jak poprzedni Crimes and Punishments. I na samym końcu bardziej taka ciekawostka, Corpse Killer, czyli jest to, słuchajcie, tytuł, Który jest zremasterowaną wersją jakiegoś stareńkiego rail shootera, w którym będziemy do mega cringe'owych zombie strzelać. Pamiętacie recenzję to The Last Bullet, tak? No to wiecie, tam to było tak, było też do dupy, ale było żałosne, a tutaj jest do dupy i mi się wydaje takie, wiecie, jak taki mega guilty pleasure, tak? Więc ja bardzo możliwe, że albo sobie kupię ten tytuł na promocji, albo w końcu go dorwę w wersji pudełkowej, bo od bardzo się na niego czaję, a wam polecam się z nim zapoznać, może ktoś grał i chciałby mi powiedzieć, czy to jest w ogóle warte ogrania. No dobra, słuchajcie, to był zestaw gier za mniej niż pięć dych. Widzimy się już niedługo w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami, w odcinku, no, dużo większym niż ten, tak więc miejcie tutaj oczy i uszy szeroko otwarte. Do zobaczenia już niedługo. Cześć!